Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony Sajmoи, a to jest kolejny odcinek z kariery Chelsea. E, trochę tej kariery nie było, ale oczywiście jestem w trzeciej klasie gimnazjum i we wtorek już czekają mnie egzaminy gimbaz- gimbazjalne przez kolejne trzy dni i wypadłoby się trochę do nich przygotować, a vlog o tym byłby trochę bez sensu, dlatego teraz tutaj wam szybko mówię. Jak widzicie, dzisiaj rozpoczynamy od spotkania w lidze u siebie z West Hamem United. Aha, jeszcze przy okazji na ten odcinek ustawiłem sobie poziom klasa światowa. Zobaczymy, jak będzie mi się grało, zresztą wy to ocenicie. Widzieliście pierwsze sytuację Ibrahimowicza i teraz Zarate, który trafił w poprzeczkę. A tutaj minuta dwudziesta, przy piłce jest Abate, po stracie Robbena piłka do Paula Pogby, ten szuka miejsca, komu by to podać, jednak postanowił indywidualnie rozwiązać akcję i to się opłaciło. Postanowił skorzystać z tego, że jest obdarzony bardzo silnym strzałem z dystansu. Uderzył mocno, piłka odbiła się od jakiegoś z obrońców, no i wpadła do siatki. A tutaj minuta trzydziesta druga, ponowna próba Paula Pogby, jednak tym razem bramkarz to wyjął. Minuta trzy, czterdziesta czterdziesta czwarta, Oscar podaje do Maticia, ten do Arjena Robbena, Robben gra do Maticia, Matic jest podcinany w polu karnym i mamy jedenastkę dla drużyny The Blues, do której podejdzie Arjen Robben. Uderzy on bardzo mocno w prawy górny róg bramki i mamy dwa do zera tuż przed przerwą dla naszej drużyny. Po rzucie karnym oczywiście wykonywany przez naszego chyba obecnie najlepszego piłkarza. Minuta osiemdziesiąta trzecia, piłka do Zlatana Ibrahimowicza, który jest ponownie podcinany w polu karnym i mamy drugi rzut karny dla naszej drużyny, do którego ponownie podejdzie Arjen Robben, już teraz wam to powiem. Uderzy on bardzo mocno tym razem w lewy górny róg i także Adrian był bez szans i mamy trzy do zera dla naszej drużyny. No i cieszynka Cristiano Ronaldo, fani ucieszeni, bo trzy do zera, bardzo dobry wynik. No i to chyba byłoby na tyle, jeżeli chodzi o to spotkanie, chyba że to nie, to jest jeszcze jedna akcja, jeszcze Enner Valencia uderzenie, jednak Petr Čech bardzo ładnie paruje. No i ostatnia akcja w tym spotkaniu, chociaż z niej chyba nic nie wynikło, tak jest, trzy zero, pewna wygrana i kolejne trzy punkty. A teraz przynajmniej mecz z Crystal Palace, rywal, którego absolutnie nie wolno lekceważyć, bo B P L to jest liga bardzo i to bardzo zdradliwa i można naprawdę łatwo stracić punkty z takimi właśnie drużynami, dlatego z Crystal Palace powiedziałem do swoich piłkarzy: panowie, dajemy z siebie wszystko, nie odpuszczamy ich na krok. No to gramy na wyjeździe, co jest trochę atutem dla drużyny w żółtych strojach, a to minuta dwudziesta ósma, właśnie Williams jest przy piłce dośrodkowej, tam jest jedyna, jedynak, to jakiś Czech chyba, nie wiem jak się czytało jego nazwisko, uderzył z główki jednak obok bramki Courtois. Minuta sześćdziesiąta trzecia, piłkę, przy piłce jest Bolasie, dośrodkowanie jest tam Campbell, uderzenie z woleja, myślałem, że to wpadło do siatki, jednak na szczęście obok bramki. Minuta siedemdziesiąta siódma, Paul Pogba, e, szuka miejsca, co by tu zrobić, podaje piłkę do Quaresmy, Quaresma jest przy piłce, e, podaje, to wykłada piłkę po prostu do Reusa i jeden do zera dla naszej drużyny i powiem wam, że absolutnie nie zasługiwaliśmy na to prowadzenie, gdyż właśnie Crystal Palace nas cisnęło, mimo że to my wiadomo jesteśmy lepszą drużyną. No i takie nudne było właśnie to spotkanie. Wygraliśmy je jeden do zera po jednej z trzech może akcji, akcji tych, tego spotkania. Nie wiem, ale po prostu spotkanie było strasznie nudne, gdyż po prostu obaj się bronili, jak i Chelsea, tak i Crystal Palace. Ale teraz mamy spotkanie już z drużyną Dynamo Moskwa, więc jedziemy do Rosji. Niezbyt przyjazne klimaty, ale niestety musimy tam pojechać. Ivy Lane to oczywiście nie jest stadion główny Dynamo Moskwa w realnym świecie, ale my musimy się zmierzyć z nimi w Pucharze Mistrzów. No i minuta piąta, Oscar świetne, posyła świetną piłkę do Zlatana Ibrahimowicza, ten jest sam na sam, uderza bardzo mocno, jednak słupek ratuje Rosjan. No i minuta osiemnasta, na skrzydle są piłkarze z Dynama, dośrodkowanie, zgranie Kokorin. I mamy jeden zero dla Dynama Moskwa, co można by tu więcej ująć, bo naszej obrony zagapił się tutaj Laporte razem z Abate, no i niestety to kosztuje nas utratę bramki. No i minuta dwudziesta druga, Oscar podaje do Robena, wydawało się, że to musi być wyrównanie, jednak znowu słupek ratuje drużynę Dynamo Moskwa i to jest błąd, który przekreśla na razie Laporte z pierwszego składu, na jego miejsce, na jego miejsce z, wskakuje Zouma, gdyż po prostu takie błędy nie mogą się zdarzać na takim poziomie. Zouma wchodzi do pierwszego składu, gdyż on po prostu świetnie się spisywał, no i ten błąd kosztuje Laporte utraty miejsca w pierwszym składzie i w następnym spotkaniu zagra Kurt Zouma, już wy chyba wiecie dlaczego. No i przez to przegrywamy dwa do zera, tak się niestety również kończy ten odcinek. W przyszłym odcinku już gramy z Manchesterem City, więc bardzo ważne spotkanie. Także to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Sorry, że taki krótki i tak nagle po... Nagle... Po prostu cześć, trzymajcie się i siema.